Dzień dobry wszystkim. Mało wyjściowy jestem, także się nie będę dużo pokazywał, dopóki to pod prysznic nie pójdę do kamery. Wyruszyłem właśnie załadowany ze Szkocji. Jadę w dół. Czy no nie tak właśnie, bo już jakiś czas temu wyruszyłem, ale jadę w dół. Tutaj z okolic Perth, Perth. Nie wiem jeszcze. Nie wiem, jak to akcentować poprawnie i wymawiać. W każdym razie jedziemy tam pod Derby chyba. Tamte okolice. Nie, no, na wysokości właśnie Derby gdzieś tam coś. No. To zaczynamy kolejny odcinek. Pyk! O, i taka sytuacja. Kurde. Patrz no. Taka sytuacja, że właśnie się tankowałem. Skoczyła kosta. No nie widać mnie. Na tych mniejszych stacjach generalnie są tańsze. To jest taka stacja miejska. Zjechałem z autostrady. Normalnie to tam po 3 funty potrafią sobie wołać. Tu było 2,60. Jestem po prostu maniakiem gorącej czekolady. Wiem, ma się to nijak do mojego unikania cukru. Ale dzisiaj... Fuka. Ale dzisiaj jeszcze nic nie jadłem. Więc... 70 litrów. Jedziemy dalej.
No więc słuchajcie, ja już rozładowany. Dostałem informację, że być może jutro będę miał załadunek gdzieś tam w okolicach Manchesteru. Więc sobie idę. Pierwszy raz idę pod prysznic z laptopem. <laughs> To tylko dlatego, że nie chcę się biegać, a potem muszę na internecie trochę posiedzieć, popracować nad paroma rzeczami. No i mam 2 godziny, jak to na każdym serwisie tradycyjnie w Anglii. Zawsze wbijam na ten serwis od strony osobówek, a toalety z prysznicami są od strony ciężarówek. I tak wycieczka przez cały serwis. I sytuacja tego typu, że 2 godziny odbębniłem na serwisie i idę auto zabrać stąd i jechać stąd w cholerę. Za chwilę zacznę zahaczać już o czas antenowy, parkingowy. I taka sytuacja. Ogarnąłem parę rzeczy na vlogu, co wymagało już ogarnięcia. Zmieniłem trochę opis, także jest więcej informacji w opisie. No. Muszę w ogóle wrzucić wam zdjęcia z te, które wrzucam na Instagrama z Japonii do folderu, jakby ktoś chciał. A tymczasem mamy jakieś 100 km, także jedziemy dalej. Słuchajcie, jestem już niedaleko firmy, zaparkowałem sobie tutaj na strefie. Idę zaraz spać, tylko muszę jeszcze parę rzeczy ogarnąć na laptopie. I chciałem coś powiedzieć. Przede wszystkim to wiem, dzisiaj było bardzo nudno, ale to był taki dzień, w którym po prostu musiałem zrobić szybki przerzut. 500 km po Anglii, więc nie bardzo był czas na nagrywanie. Potem nie bardzo nawet ten. Czasami jest po prostu tak, że nie mam weny. Nie mam weny, nie mam pomysłu. Wstyd się przyznać, ale tak jest. Natomiast jutro, z tego co mi wiadomo, wracamy na kontynent, czyli koniec Wielkiej Brytanii. Ładuję 10:11 ma być załadunek i wracam na kontynent. No i to w zasadzie na dzisiaj tyle. A, wiem co miałem powiedzieć. Nie robię ostatnio timelapsów, bo w jednym odcinku <laughs> był chyba z 30 sekund, nie wiem, kurwa, z półtorej minuty timelapsa było. No i stwierdziłem, że trochę dam wam od tego odpocząć, a timelapsów takich statycznych, nie z auta, tylko jakieś chmury czy coś. Nie robię po prostu ze względu na brak czasu. A jak już jest czas, to nie ma co nakręcić. No.
Za to obejrzałem dzisiaj nowy vlog Casey'ego i zbieram szczękę z podłogi do tej pory. Naprawdę jestem po prostu... To, co ja robię, to jest kaszana. No, dosłownie. To, co dzisiaj zobaczyłem u niego na vlogu. No ale nic. Mam przynajmniej kogo gonić. Jak to trzeba, jak ja zawsze mówię, że trzeba mierzyć wysoko i gonić najlepszych. Więc będziemy gonić. Tymczasem ja wam życzę dobrej nocy. No i co, no widzimy się jutro. Trzymajcie się. Na razie.